Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marika i dziś będę waszym przewodnikiem. Znajdujemy się w Boniewie na obchodach osiemdziesiątej trzeciej rocznicy Bitwy pod Szczytnem, która miała miejsce w dniach jedenastego dwunastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To właśnie tu rozegrała się jedna z najbardziej zapomnianych bitew kampanii wrześniowej. W godzinach ósma trzydzieści dwunasta trzydzieści odbył się szósty bieg pamięci na dystansie dziesięciu kilometrów dla uczczenia żołnierzy Armii Pomorze, poprzedzony biegami dzieci i młodzieży szkół podstawowych oraz marsz Nordic Walking na dystansie pięciu kilometrów. Tuż za moimi plecami możemy dostrzec sprzęt wojskowy, który zaraz będziemy mogli podziwiać.
Wyrzutnia rakietowa W R czterdzieści Langusta służy do niszczenia siły żywej i sprzętu bojowego przeciwnika, niszczenia środków ogniowych w rejonie ześrodkowania przeciwnika. Kaliber sto dwadzieścia dwa milimetry, pakiet luf czterdzieści sztuk, pełna salwa dwadzieścia sekund, masa całkowita pojazdu siedemnaście sto, zasięg czterdzieści dwa kilometry.
Nadeszła pora na kolejny punkt programu dzisiejszej uroczystości, a mianowicie mszę polową koncelebrowaną przez biskupa włocławskiego Krzysztofa Wędkowskiego z oprawą muzyczną Orkiestry Wojskowej. Apel pamięci, salwa honorowa, modlitwa i złożenie kwiatów na grobach poległych żołnierzy to kolejne punkty naszego programu, w których będą uczestniczyli uczniowie Społecznego Liceum Ogólnokształcącego imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego oraz Społecznej Szkoły Branżowej pierwszego stopnia imienia Adama Mickiewicza w Choceniu. O godzinie piętnastej trzydzieści będzie odbywał się koncert chóru i orkiestry wojskowej z Torunia.